Siemano, z tej strony Czerwony Gość, to kolejny poradnik. Jak widzicie, w prawym dolnym rogu stworzyłem postać mówiącą się animację. No, w sumie ten rysunek, no muszę na szybko wymyślić coś takiego. Jeśli wam się spodoba ten rysunek, to mogę do gameplay go wstawiać, ale w skrócie. Ten poradnik ma dotyczyć tego, jak stworzyć taką postać. Inspirowałem się filmikami z tego kanału, ten film oraz z tego. Niestety po angielsku, dlatego stworzę właśnie polską instrukcję, jak to zrobić. Otóż musimy zainstalować na początku do OBS-a taki plugin Move 3.1.2. W zależności kiedy to oglądacie ten film, może się zmienić i pobieracie to i musicie plik, który będzie w tym, jak to się nazywa, w tym archiwum tego, wypakować w folderze, w którym macie tego OBS-a, na przykład Program Files OBS Studio albo Program Files 86 OBS Studio. Tu będziecie chyba widzieć, tu jest instrukcja, link do tego też dam w opisie, żebyście instrukcję, żebyście mogli zainstalować i do tych filmów i znać angielski. Więc w skrócie, jak to zrobić? Na początek musicie stworzyć właśnie ten, to jest akurat ten ptak niemówiący oraz ptak mówiący. I oczywiście pamiętajcie, żeby mówiący był z tego z góry, bo jak miałem tu na górze niemówiący, to tylko się zasłaniało to ten mówiący. Więc musicie koniecznie tego. I jeśli chcecie, żeby mówił, kliknijcie przechwytywanie, prawym przyciskiem myszy na przechwytywanie wejścia dźwięku, czyli z tym mikrofonem, filtry i mam tu Audio Move Open i tu na przykład trzeba dodać, o, Audio Move, dwa razy musicie dodać Audio Move, jeden jest i napisać na przykład Open lub Closed, czyli że otwarty move. I załóżmy na przykład ten Open i musicie ustawić na Magnitude i włączyć Async na oraz Threshold, nie wiem, jak to przeczytać po angielsku, na 2, Action na Source Visibility, scena, musicie zaznaczyć, że to chodzi o scena i wybrać właśnie z tych plików, które tam macie w tym tutaj. Ja akurat do tego jest tak mówiący, open i włączyć Threshold Action, Enable Over and Disable Under. To musi tak być. I zamknijcie. I do zamkniętego tak samo, tylko po prostu wybieracie plik z niemówiącym. I w tym przypadku Open musi być widoczny, a Closed niewidoczny. I wtedy tu a zaraz zablokuję to, nie to.
Zablokować to, że i ustalić, że widoczny na początku mówiący, bo jak nie będzie schowany, to będzie tylko widać, jak mówię. Więc to, że no. I mówiący już nie można ustawić samemu, bo jest już ustalony na ten, żeby był widoczny. A postać oczywiście możecie w Paincie, albo na przykład ściągnąć z internetu, znaleźć tam, oczywiście, żeby wyglądało, że mówi, no bo na przykład o, dziób mi się otwiera, jak mówię. O. Oczywiście można tam to też włączyć, nie chcecie tego. No i możecie ustalić, jak się wyłączycie kłódkę, to możecie, o, możecie z tym ustalić, gdzie to ma się znaleźć. No możecie przesunąć na przykład o tak. Czekaj, teraz muszę, bo ten tego. Okej. No to już wszystko to. No. I no może tak, no, to potem się poprawi, dobra. Ale już w sumie wiecie, jak to się robi, no. Potrzebujecie tego pluginu, nie wiem, czy on jest koniecznie potrzebny, ale teraz dzięki mnie wiecie, jak stworzyć taką postać mówiącą, bo w Polsce szukam wszędzie po polsku i nigdzie nie było, więc pewnie jestem pierwszy. Więc dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka, mam nadzieję, że się spodobał. Nie zapomnijcie zasubskrybować i dać łapki w górę. I piszcie, czy chcielibyście taką mówiącą postać w gameplayach. Do zobaczenia na kolejnym odcinku, cześć!